W Muzeum Historii Katowic przy ulicy Szafranka dziewięć odbywa się finisaż wystawy Sztuka Konserwacji. Nie sztuką jest tworzyć sztukę, sztuką jest sztukę zachować dla potomnych. Myślę, że pani Renata Dubiel-Białas, konserwator dzieł sztuki, potwierdzi to.
Białas. Tak, powiem panu, że ta wystawa to w zasadzie jest bardzo potrzebna, ażeby ludzie widzieli, że również ten konserwator jest artystą. I tu pani Ewa, która zrobiła tą wystawę, Ewa Liszka, która przekonała mnie, i to w dwóch słowach.
Ewa Liszka.
Zrobiła ten tytuł tak doskonale, bo ten tytuł to jest właściwie cała kwintesencja. Sztuka konserwacji. Dlatego, że każdy tylko myśli, a to on jest rzemieślnik, to on to potrafi, to on to podklei, to on to zrobi. A dlaczego ci konserwatorzy to są artyści? A dlaczego oni do Związku Plastyków należą? Wie pan, tyle było, że tak powiem, gadania na ten temat, że ja do pani Ewy od razu powiedziałam tak, obiecuję, że będę y, uczestnikiem tej wystawy, chociaż mam osiemdziesiąt cztery lata. Więc w związku z tym mogę tylko powiedzieć, że było to dla mnie wydarzeniem poza naszym środowiskiem. Dlatego, że nasze środowisko, powiedzmy, jest dość wąskie, nie ma za dużo tych konserwatorów. Jeszcze kiedyś była ta Polska Szkoła Konserwacji, szanowało się naszych konserwatorów, bo to oni potrafili po wojnie robić takie piękne rzeczy, że z prymitywu potrafiliśmy zrobić wszystko. Ja zaczęłam w sześćdziesiątym roku bardzo szczęśliwie, dlatego że przeszłam trzymiesięczną praktykę w P K Z-ach krakowskich, czyli Pracowni Konserwacji Zabytków, bo tylko wówczas można było państwowo pracować jako konserwator.
Certyfikat trzeba było mieć.
To był dyplom, ale chodziło o to, że nam prywatnie nie wolno było zlecać. Pan sobie tam mógł jakiś obrazek dziadka czy, czy kogoś tam, prawda, zakonserwować, ale sprawy na przykład malowidła ścienne w zamku, czy nawet w kościele, to trzeba było wszystko mieć na to ewentualnie zgodę konserwatora, ale też przy okazji państwa, które mówiło, że tylko ten konserwator jest do tego uprawniony, bo to były państwowe pieniądze. Dopiero w, powiedzmy w latach osiemdziesiątych, tych prawie że dziewięćdziesiątych, zaczęły się takie zakłady doświadczalne w Łodzi, potem były pracownie sztuk plastycznych, które dostały jakieś tam zezwolenia na prace konserwatorskie i wówczas były zlecenia, a jeszcze P K Z nie wyrabiały mocy przerobowej. W związku z tym można było dostać zezwolenie przez P K Z za ich zgodą i wtedy się dostawało tę pracę. Czyli prywatnie w zasadzie konserwator nie miał żadnych możliwości wykonywać jakiejś pracy poza prywatnymi. I teraz właściwie ci konserwatorzy, którzy są obecnie, no to nie mają ani limitu godzin, bo P K Z na przykład miały sześć godzin pracy dziennej. Obecnie są zupełnie inne czasy niż wtedy, a ja poszłam jeszcze na Dolny Śląsk. To były tak zwane ziemie odzyskane. No i oczywiście wszystko było na nowo. Ludzie przychodzili, przeważnie przychodzili młodzi do tych wszystkich urzędów konserwatorskich. No i wtedy rzeczywiście praca zupełnie inaczej wyglądała. Takie świeże powietrze tam powiało w tym Wrocławiu. Także ja byłam w tym szczęśliwym okresie, kiedy robiło się coś, coś takiego, co było, wie pan, zaczynem przyszłym. A więc przeważnie ratowało się budynki, dachy, które były zniszczone. Trzeba było decyzje szybkie podejmować. Tam nie było papierów, tam była decyzja natychmiastowa. Na przykład taki Krzeszów, wielki klasztor, miał trzysta sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni dachów, a dachy były miedziane. Niech pan sobie wyobrazi, jaki to był koszt. Potem był Lubiąż, taki wielki klasztor, który miał tych wszystkich pokoi, mnichów i tak dalej. Także to wszystko zjadało te pieniądze, które państwo, czyli Warszawa, Departament od Konserwacji Sztuki, dawał na Dolny Śląsk. I teraz niech pan sobie wyobrazi, że ktoś w Polsce o tej samej porze myśli o tym, że jeszcze tam przy tym pałacu jest, jest taka studnia stara, a to trzeba zrobić. Ja pojechałam do Warszawy i wtedy byłam inspektorem nadzoru od konserwatora. Wprawdzie bardzo byłam młoda w sensie doświadczenia, ale konserwator mówi, nie, pojedziesz, załatwisz, musimy mieć pieniądze. I wtedy ja im powiedziałam, bo wy sobie nie zdajecie sprawy, macie zabytki w Krakowie, Warszawę buduje naród cały polski, a my co w tym Dolnym Śląsku? Stoimy z robotą, bo właściwie jeżeli dziś nie położymy tych dachów, to właśnie po co mamy to, co w środku jest, konserwować, bo tam potem już nie ma nic, prawda? No więc były to czasy bardzo ciekawe i cieszę się, że w tym okresie czasu mogłam również coś działać.
Pocieszające jest to, że Ewa Liszka zrobiła wystawę Sztuka Konserwacji, gdzie pokazane są dzieła wykonane, ale tak. był cały tok prac, jaki trzeba było wykonać, żeby to dzieło nabrało właściwego blasku.
I cały cykl taki, powiedzmy, z muzealnictwa, bo muzealnictwo korzysta z konserwacji, że obiekty, które Wiszą na ścianach, czy sprzęty inne, meble i tak dalej. Muszą być w jakiś sposób wizualnie przydatne do oglądania, ale nie zawsze wiedzą, ile to trzeba roboty, żeby do tego doszło. I widz, który teraz, jak słyszę od pani Ewy, dwadzieścia było prelekcji, przychodzą ludzie i interesują się tym. No,
No ale dopiero dzięki tej wystawie otworzyły im się oczy, ile to pracy kosztuje, żeby taki obiekt zabytkowy zachować.
tak, tak. Oczywiście. Zresztą Górny Śląsk wcale nie jest taki ubogi, bo zawsze się wydawało, że, że jest szary, że jest, wcale nie jest taki ubogi, jest kolorowy. Taki jest rozdział wielki tej konserwacji, że od sprzętów skansenowych, obiektów kultury materialnej, aż po, powiedzmy, kościoły, pałace i tak dalej, bo też pięćdziesiąt jeden lat pracuję w tym zawodzie, więc to, to już można powiedzieć, że to jest kawał historii.
Historia będzie trwać nadal i dobrze jest, że są ludzie tacy jak pani, którzy potrafią odrestaurować, przybliżyć ludziom, którzy mają jakieś pojęcie później o tym, co się działo, co trzeba było zrobić, żeby ten obiekt zabytkowy nadal żył. Dziękuję serdecznie i życzę dużo zdrowia, wielu udanych jeszcze prac i chciałem przypomnieć, że rozmawiałem z panią Renatą Dubiel-Białas, zasłużoną kulturze i oznaczoną brązowym medalem Gloria Artis, nadanym przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jest również laureatką Nagrody Marszałka Województwa Śląskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie konserwacji zabytków. Dziękuję serdecznie.